Podsumowanie wakacji 2020. Witaj, nazywam się Marcin Kokoszka, jestem seryjnym przedsiębiorcą, a na tym kanale dzielę się swoją wiedzą z zakresu biznesu, budowania zespołu, sprzedaży, marketingu, inspiracji i podsumowań właśnie takich jak to, gdzie podsumowuję swoje miesiące, a w tym przypadku okresu wakacyjnego całego. Mówię okres wakacyjny, bo jedne wakacje jeszcze przede mną, czy tam bardziej wyjazd wakacyjny. Jest tego dość sporo, więc tutaj sobie też wypisałem, dlatego że to z 2 miesięcy. Najpierw tak bardziej ogólnie, co się wydarzyło. Zawsze też mówię to w takiej formule właśnie, że co się wydarzyło i też opowiadam o poszczególnych biznesach. Później co można było zrobić lepiej, tak, z czego jestem dumny. No i o jakichś takich delikatnych planach na przyszłość. Natomiast przede wszystkim chcę, żeby to było te podsumowanie. No i na początek muszę powiedzieć, że przede wszystkim był to czas bardzo dla mnie, oprócz tego, że mocny biznesowo, to też bardzo rodzinny. Dużo było takich aspektów właśnie rodzinnych. No i moja produktywność cały czas się wznosi na wyższy poziom i jestem z siebie bardzo zadowolony z tego czasu, jak to wyglądało. Dlatego, że jeszcze wcześniej, gdzie już byłem na Akademii Trenera, tak, gdzie tam się uczyłem, to już o tym mówiłem, tak, ale to już był właśnie przełom tych miesięcy. Później wydarzyła nam się sytuacja taka, że byłem z córką w szpitalu, to od razu uspokoję, że wszystko dobrze, to było bardziej na jakby badaniach niż jakiejś nagłej potrzebie i też jest tak, że jest dobrze, także tu jesteśmy zadowoleni, ale no, być właśnie tak w szpitalu przez jakiś tam czas, no to dla mnie wyzwanie, nie mówię, pewnie dla córki jeszcze większe, ale cieszę się, że mamy to za sobą. Tak, wakacje z znajomymi, chwilę później mieliśmy tygodniowy wyjazd z znajomymi, także też byliśmy na tydzień w Szklarskiej Porębie, także też taki wyjazd właśnie ze znajomymi i z dziećmi, tak, więc taki no chyba pierwszy nasz, na pewno pierwszy nasz taki wyjazd z dwójką dzieci. No i tak to muszę nazwać właśnie bardziej wyjazd niż wakacje. Nie narzekam, bo <laughs> no bo wiadomo, było sympatycznie, było fajnie, znajomi to w ogóle rewelacja, dali radę, my chyba trochę bardziej tam marudziliśmy, ale na kolejne już jedziemy tym razem z teściami, tak, a pewnie gdzieś tam też z moimi rodzicami następnym razem, ale ogólnie jakąś pomocą, tak, do opieki nad dziećmi, żeby to rzeczywiście były wakacje. Tak, kolejne, co się zadziało, to gościliśmy też gości, tak, i tutaj zarówno moją siostrę, z którą już się jakiś czas nie widziałem, mam siostrę w zakonie. Siostra przyjechała na 2 tygodnie, także troszeczkę więcej czasu mieliśmy na spotkania właśnie z siostrą, właściwie siostrą, podwójną siostrą, tak, a gościliśmy też znajomych Piotra i Darię i z nimi byliśmy w Energylandii, także ja bardziej jako fotograf, ale trochę też tam Pojeździłem, ale też właśnie byli u nas, spędziliśmy miło czas, także dużo tych spotkań takich, bym powiedział, właśnie rodzinnych, też jeszcze i z moją rodziną, i z rodziną żony, tak, czy jakby naszą rodziną oczywiście, tak jakby spędzaliśmy czas i całe weekendy i jakieś wyjazdy, także bardzo dużo tego czasu było takiego rodzinnego, bardzo dużo właśnie czasu na wyjazdy. No i muszę przyznać, że mam jakby cudowną rodzinę, tak, wspaniałą i żonę, i właśnie całą naszą rodzinę i przyjaciół, którzy gdzie i potrafimy razem świętować, balować i się wspierać i jakoś tam porozmawiać ze sobą, tak, i spędzać aktywnie czas, także bardzo fajnie. No i przechodząc do spraw bardziej biznesowych, no to od razu też muszę powiedzieć, że mam wspaniały zespół, tak, że mam wspaniałych współpracowników. Kiedyś chyba tu na kanale ich częściej chwaliłem, a jak to się mówi, do dobrego się człowiek szybko przyzwyczaja, a jestem zachwycony tym, z jakimi ludźmi współpracuję, tak? I po kolei przechodząc tutaj przez biznesy, myślę, że w takiej kolejności jak zazwyczaj, zaczynając od Confrontera, naszej porównywarki finansowej, chociaż już tu chyba też o tym mówiłem, że chyba będę musiał to inaczej zacząć nazywać, dlatego że w samej Polsce zaczynamy działać jakby w tylu różnych dziedzinach, tak? I w telekomach, i w jakichś innych tematach, że tak naprawdę to finanse już nadają tylko jakąś część dochodów tej firmie, natomiast no, oficjalnie cały czas jest to porównywarka finansowa i tutaj po tych tąpnięciach, które były w marcu, kwietniu, no to Polska idzie cały czas tak, powiedzmy tak sobie, tak, jak to się mówi, ale stabilnie. No, a znowu zagranica idzie coraz lepiej. Nie cała, bo zacznijmy może od Rosji, z której wyszliśmy i która poszła, no po prostu gdzieś tam nam się to nie pospinało. Natomiast no, takie kraje jak chociażby Hiszpania, w której no, rośniemy super, nawet ostatnio na stories, jak się tym pochwaliłem, to gdzieś tam dostałem kilka zapytań i nawet dostałem takie informacje: Marcin, musisz więcej o tym mówić, jak wy działacie w Hiszpanii, jak to się w ogóle stało, że wyście tam wystartowali. Nie był to nasz pierwszy wybór, ale bardzo dobrze poszło i jesteśmy super zadowoleni z tego kraju. No i tam już te wyniki naprawdę wyglądają na tyle dobrze, że ja bym się nie zdziwił, gdybyśmy jeszcze w tym roku mieli w Hiszpanii lepsze wyniki niż w Polsce. Pewnie też dlatego, że tam waluta jest mocniejsza, tak? No ale to wiecie, na koszty też to wpływa, na reklamę też to wpływa, a naprawdę fajnie to wygląda. Ja jestem pełen optymizmu, jeżeli chodzi o ten kraj. Równolegle muszę też powiedzieć, że dobrze nam idzie Ukraina i Kazachstan. Kazachstan jako jeden z ostatnich krajów, w których wystartowaliśmy i też szybko zaczęło się dobrze, dobrze spinać. Wydaje mi się, że tam może być potencjał troszeczkę mniejszy, ale i Ukraina, i Kazachstan się dobrze spinają. Za to Meksyk i Argentyna także, no okej, jesteśmy, nie wycofujemy się tak jak gdzieś tam w Rosji, ale też no nie ciśniemy aż tak, żeby tam aż tak mocno się rozwijać. Na razie jest to taka faza gdzieś tam testów. Wszystkie te kraje są takie, można powiedzieć, no świeże, tak? No świeżutko, krótko tam działamy i o ile Hiszpania jest taką super petardą, Kazachstan i Ukraina idą dobrze, tak? Meksyk i Argentyna na tyle, że się nie wycofujemy, a z Rosji się wycofaliśmy. No i zobaczymy, jakie będą kolejne kraje. Wiem, że ambicje tam są duże.
Wiem, że gdzieś tam na tapecie są kraje angielskojęzyczne, za które trzymam na maksa kciuki, ale też szedłem za ciosem w tych krajach, w których po prostu idzie teraz dobrze. Wiem, że chłopaki i dziewczyny tak gdzieś tam działają w Polsce też w kolejnych branżach, także i Polskę gdzieś tam mocno ratują i starają się mocno rozwinąć i właśnie zagranica, także tutaj no, czasu poświęcam na to trochę, ale w sensie na mówienie o tych rzeczach, ale dzieje się naprawdę dużo i naprawdę z fajnymi wynikami, także trzymam kciuki. Jeżeli chodzi o windykację, to tutaj cały czas pracujemy właśnie nad zakupem portfela wierzytelności. Gdzieś tam taki właśnie być może będzie fajny, większy portfel wierzytelności. Na pewno cały czas jakby czerpiemy korzyści z tych jakby firm, osób, które zgłosiły się na obsługę firm. No i to jest też dobre, że musimy powiedzieć, że zarówno na naszych portfelach, jak i na klientach zewnętrznych, którzy jakby do obsługi nam dali sprawy, mamy lepsze wyniki windykacyjne, niż się spodziewaliśmy. Być może to jeszcze przyjdzie, być może to jest przed nami, ale ja bardziej pesymistycznie patrzyłem w przyszłość, niż rzeczywiście się okazało, że jest. Także albo rzeczywiście cała gospodarka jeszcze dobrze funkcjonuje, albo my jako zespół tutaj dobrze funkcjonujemy, czy mamy już wypracowane jakieś modele współpracy, techniki działania, ale wyniki są lepsze, niż zakładałem, że będą na windykacji, a ilość spraw zleconych właśnie w obsłudze jest więcej, więc jakby summa summarum idzie to w dobrym kierunku. No i tutaj windykacyjnie też myślę, że wracamy na fajne takie tory i to nawet nie takie sprzed pandemii, ale takie, które gdzieś tam były jeszcze wcześniej. Byliśmy jakby większą, mocniejszą firmą, myślę, że właśnie z 2 lata temu, przede wszystkim przez jakby ilość portfeli, które obsługiwaliśmy i teraz gdzieś tam w tym kierunku wracamy, idziemy w to, jestem bardzo z tego zadowolony. Ostatnio tak się zastanawiałem nad tym, mówię, jak to jest, że tak krótko, no bo trzeba powiedzieć, że to jest krótki czas, odkąd właściwie był jeden z trudniejszych, najtrudniejszych momentów biznesowo, tak? I jesteśmy kilkanaście tygodni, kilka miesięcy po tym, a wpadają takie naprawdę tematy, że gdzieś tu albo te nasze doświadczenie, tak, wychodzi, albo nie wiem dokładnie co, ale po prostu dzieje się naprawdę mocno i to w kilku biznesach naraz, więc ja też tak można powiedzieć, poza tym, że dużo pracuję, to to czuję bardzo mocno i to też napędza bardzo mocno, mimo tych wszystkich rzeczy, o których Wam tutaj mówiłem właśnie w życiu prywatnym, tak, że to się dzieje, to biznes też bardzo mocno idzie. Idziemy do kancelarii. No i kancelaria, zarówno kancelaria prawna, jak i emediator, który staram się, żeby jakoś tak bardzo mocno ze sobą współpracowały, żeby być może nawet to scalić, żeby zrobić z tego jedną firmę. No to tutaj kolejne sukcesy przede wszystkim na polu kredytów frankowych, kolejne wygrane sprawy, kolejne też no, dla klientów niesamowita radość. Na pewno też na stories o tym mówiłem właśnie na Instagramie. Rekordowe umorzenia w e-mediatorze, tak, ponad 140 tysięcy umorzenie u jednej osoby i to nie w kredycie frankowym, tylko tu mówię o normalnym umorzeniu w kredycie gotówkowym, tak, w jednej sprawie. W kredytach frankowych ponad 500 tysięcy złotych jakby rekordowo, tak, co zostało gdzieś tam no, można powiedzieć, że umorzone, tak, no więc ogromne kwoty, tak, ogromne sukcesy, co też przekłada się na nasze i finanse, i wyniki po prostu, i motywację, i chęć do dalszego działania. Także no też kolejnych klientów. Teraz widzimy też, że ta współpraca z tymi osobami trochę inaczej wygląda. Kiedyś to było takie rzeźbienie, ale takie na maksa po prostu ilość tych analiz, które robiliśmy za darmo, żeby ludziom dawać informacje, jak to może wyglądać, ciągłe takie teoretyzowanie. My wiedzieliśmy, że mamy rację, ale żeby ludziom to przedstawić, powiedzieć, to był kosmos, a teraz widzimy, że przychodzą ludzie, przychodzą nawet z dużo większymi kredytami, ludzie, którzy mają czasami po 2-3 kredyty frankowe i mówią, dobra, widzimy, jakie macie wyniki, albo zgłaszają się ludzie, którzy u nas byli rok temu, 2 lata temu i gdzieś tam się nie zdecydowali, ale nie zdecydowali się nie tylko jakby u nas, tylko w ogóle nie zdecydowali się na działanie w kredytach frankowych. No i tutaj zaczęli, teraz przychodzą i mówią, dobra, trzeba było zrobić to 2 lata temu, ale lepiej późno niż wcale. No i zaczynamy działać i lecimy z tym tematem. Tak? W ramach kancelarii też zleciłem opracowanie właśnie sądu arbitrażowego, ale o tym więcej dowiecie się w jednym z filmów, które będą tutaj na kanale na YouTube, dlatego że już mam opracowany cały materiał o sądach arbitrażowych, o tym, że można otworzyć swój sąd arbitrażowy. No i przechodzimy do jeszcze jakby krótko tylko, jeżeli chodzi o szkolenia, tak, no to tutaj parę słów. We wrześniu będzie szkolenie, już nie można się zapisać, już nie ma biletów. Kolejne szkolenie Rozwiń swoją firmę będzie w styczniu. No i na tym się skupiam, jeżeli chodzi o szkolenia, doradztwa, no to po prostu gdzieś tu wspieram klientów, tak jak dotychczas wspierałem. Tutaj nie dzieje się nic jakby więcej, mniej, po prostu pracuję z tymi osobami i pomagam rozwijać biznesy, pomagam wychodzić z długów, a najwięcej mojej pracy było włożone w spółkę mikroleasing i sprzęt na raty, czyli połączenie sklepu internetowego z mikroleasingiem i no tutaj zarówno od strony inwestorów było dużo pracy, co pewnie ktoś, kto mnie śledzi na Instagramie, to widzi, że no końcówka była taka mocna. Coś, co się zadziało, a nie byłem w ogóle jakby nie tyle przygotowany na to, bo przygotowany byłem, ale byłem zaskoczony tym bardzo mocno, że tak to się rozkręciło, to ilość osób, które zgłosiło się do nas, żeby zostać pośrednikiem finansowym, pośrednikiem jakby inwestycyjnym, tak, osobą, która sprzedaje nasze inwestycje. Zgłosiło się kilkadziesiąt osób i jakby ta liczba cały czas rośnie, tak, kolejne osoby dochodzą, już jesteśmy po pierwszych spotkaniach online'owych, po pierwszym jakimś wysłaniu materiałów, no i lada moment pewnie zaczną się jakieś konkretne wyniki z tego dziać, także no naprawdę jestem bardzo pozytywny, jeżeli chodzi o tych pośredników. Jeżeli chodzi o inwestorów, no to też o czym już mówiłem wcześniej, czym już się chwaliłem, no to mamy duże, jedną mieliśmy wcześniej dużą współpracę, teraz kolejną dużą współpracę nawiązujemy, przez co minimalną kwotę inwestycji zwiększyliśmy z 20 tysięcy złotych na 50 tysięcy złotych, a jeżeli wszystko się zadzieje tak jak planujemy, to na przełomie roku zwiększymy to do 100 tysięcy złotych, tak? Czyli jakby minimalna kwota inwestycji w mikroleasing to będzie 100 tysięcy Złotych, no to od strony inwestorów, a od strony klientów, no to poszerzyliśmy ofertę o samochody, o których też mówiłem, że gdzieś tam zaczynamy, gdzieś ruszamy, to teraz już normalnie, systematycznie finansujemy samochody. No i miało być do 10 tysięcy złotych i większość jest do 10 tysięcy złotych, ale u siebie już mamy tak widełki przesunięte, że nawet do 20 tysięcy złotych brutto finansujemy te samochody, chociaż zdecydowanie więcej na razie tych do 10, bo taka miała być oferta i tak to powinno zostać, tak to powinno wyglądać. Na razie, że większość będzie tych samochodów do 10 tysięcy złotych, co też automatycznie przełożyło się na większe zaufanie u inwestorów, zabezpieczenia mamy większe, lepsze, tak właśnie chociażby w postaci tych samochodów, więc no taka napędzająca się kula śnieżna, tak? Jakby to, że idzie dobrze, my możemy sobie pozwolić na lepsze działania, na większe działania, to, że mamy lepsze i większe działania, że też wyniki pokazują się zarówno rachunkowe, jak i finansowe lepsze, przekłada się na większe zaufanie inwestorów, co przekłada się na większy biznes, tak? Więc dużo było roboty, można powiedzieć na początku, no cały czas jest bardzo dużo roboty, ale teraz jakby trzeba mniej tej pracy wykonać, żeby wyniki były dużo większe, nie? Więc jakby to też mnie bardzo cieszy i myślę, że na początku to bardziej było tak, że zaufanie do mikroleasingu było budowane na podstawie moich wcześniejszych różnych sukcesów, czy też tego, co się w ogóle zadziało i sukcesów i porażek pewnie, ale to zaufanie było bardziej w moim kierunku, a teraz już realnie jesteśmy w stanie pokazywać właśnie mocno te wyniki mikroleasingowe i to buduje zaufanie i też na pewno chcę podziękować wszystkim inwestorom, którzy i wcześniej, i w ostatnim czasie nam zaufali i z nami działają. I tyle, jeżeli chodzi o wszystkie tematy związane z biznesami, które prowadzę. Jeżeli chodzi o to, z czego jestem dumny, to to, od czego zacząłem, czyli właśnie rodzinę i współpracowników, tak? I tutaj, jeżeli chodzi o jakby mój czas, który był, no, wydaje się, dość równo podzielony i było dużo zaangażowania, to myślę, że właśnie jako zespół daliśmy rady. Mówię zespół taki, który wspiera i w życiu prywatnym i zawodowym, tak? I gdzieś, gdzie my też naprawdę potrafimy ze sobą bardzo fajnie spędzać czas. Ostatnio też jakiś czas nie było tak, no pandemia, wcześniej jakoś też tak troszeczkę mniej czasu spędzaliśmy ze sobą razem prywatnie, a w ostatnim czasie znowu więcej było tego czasu spędzonego też razem, tak? Więc to życie zawodowe, prywatne się gdzieś tam zaczęło przenikać, co mi odpowiada, mi pasuje, bardzo dobrze się czuję w takich relacjach, bardzo lubię takie relacje i też jakoś, nie wiem, mój poziom zaufania do ludzi rośnie, jakiś taki może też empatii, nie wiem, w każdym razie jakoś to jest coś, z czego jestem super dumny, tak? A to, co można było zrobić lepiej, a to <laughs> i co, i chyba trzeba będzie rzeźbić, bo sobie nie napisałem tego, co można było zrobić lepiej. U nas w firmie troszeczkę jest taki, tak się śmiejemy, że czasami ktoś mówi, że jak miał taki dobry tydzień czy dobry miesiąc, to mówi i się pyta, mówi, to jest ten punkt, w którym mówimy, co ktoś inny mógł zrobić lepiej. <laughs> Ja myślę, że tutaj być może gdzieś z tymi pośrednikami mogłem wcześniej zrobić, chociaż nie wiem, czy to jest coś, co mogłem zrobić lepiej. Ja też mógłbym to dać w kategorii, że jestem z tego dumny, że teraz poszło to tak dobrze. Ale ja najczęściej to, co mówię, że można było zrobić coś lepiej, to są niewykorzystane szanse, tak? Czyli to jest być może coś takiego, gdzie mogliśmy już 2 lata temu zacząć w tym, czy rok temu na przykład zacząć z tym działać i teraz pewnie bylibyśmy w innym miejscu. Ale to czas pokaże. Ja myślę, że jeżeli będziecie oglądali kolejne podsumowania miesięcy, czy później roczne, to zobaczycie, czy to rzeczywiście będzie miało aż taki duży wpływ na rozwój tego biznesu, jak na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że będzie miało. Tyle, jeżeli chodzi o podsumowania. Przede mną wyjazd na wakacje. Miejmy nadzieję, że dojdzie do skutku i nas tu nie pozamykają, tak? I mam w planie też to, co jest dla mnie ważne, to i wyjazd na jedną konferencję, i wyjazd na moje szkolenie, które będę prowadził pod koniec miesiąca, i na urodziny, ale to o tym już w podsumowaniu w kolejnym miesiącu. Jeżeli podobają Wam się tego typu treści, to proszę o subskrypcję, no i oczywiście do oglądania kolejnych materiałów, a na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym materiale.